100 lat służby dla drugiego człowieka, 100 lat tradycji i oddania. Tak druhny i druhowie z OSP w Niszczycach świętowali jubileusz jednostki. Uroczystości rozpoczął pochód pocztów sztandarowych pod budynek remizy, gdzie odbyła się msza święta. W jej trakcie poświęcono posąg świętego Floriana oraz pamiątkową tablicę. Po mszy przybliżono historię OSP w Niszczycach, a także uhonorowano druhów oraz samą jednostkę. Wręczono medale za długoletnią służbę, a sztandar OSP w Niszczycach udekorowano pamiątkowym odznaczeniem.
Druhowie, dziękuję wam za to, że można na was liczyć, że jesteście z pokolenia, którego wizytówką jest nie obowiązek, bo to może negatywnie brzmieć, ale taka powinność wobec tej jednostki, że wielokrotnie dzwonię pod druhów i czekam na ich przyjazd, a wy już tutaj jesteście. Niech to będzie takim sygnałem dla nas, tych późniejszych pokoleń, bo mamy kogo naśladować i za to jeszcze raz wam dziękuję.
To już piąta jednostka na terenie naszej gminy, która kończy 100 lat. Bądźmy z tego dumni, mówił wójt gminy Bielsk, podkreślając rangę wydarzenia.
Druhny i druhowie, chcę Wam bardzo serdecznie w imieniu własnym Rady Gminy w Bielsku serdecznie podziękować za dotychczasową współpracę, za to, że możemy liczyć na Was podczas Dni Bielska, Dożynek. Możemy liczyć na Waszą obecność przy każdej uroczystości, którą organizujemy na terenie gminy i nie tylko, bo na terenie powiatu również. Za wszystko Wam dziękujemy. Tak jak powiedziałem, główny ciężar ciąży na samorządach i przecież doskonale znamy samorządy, gdzie jednostki nie są wyposażone tak jak na terenie naszej gminy. Możemy być dumni z tego, że robimy wszystko z roku na rok, aby każda jednostka była bardzo dobrze wyposażona. Bo dzisiaj dobrze wyposażona jednostka to jest bezpieczeństwo mieszkańców tych najbliżej mieszkających, ale również mieszkańców gminy i nie tylko. I za to Wam serdecznie dziękuję, a szczególnie Radzie Gminy, która nigdy nie odmówiła potrzebom finansowym Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie naszej gminy.
Słowa uznania oraz gratulacje złożył także przewodniczący Rady Gminy Bielsk.
Ratowanie życia, zdrowia i mienia ludzkiego, gotowość niesienia pomocy tym, którzy jej potrzebują bez względu na własne bezpieczeństwo, to działania wpisane w codzienną strażacką służbę. Życzę, aby ta trudna i odpowiedzialna służba była źródłem osobistej satysfakcji oraz powodem do dumy. Gratuluję także wszystkim wyróżnionym i odznaczonym w dniu dzisiejszym strażakom. Swoją wzorową postawą niewątpliwie w pełni zasłużyli na otrzymane medale.
Niech ten dzisiejszy dzień będzie dla Państwa szczególnie uroczystym i radosnym, niech przyniesie spełnienie planów i pragnień oraz doda sił potrzebnych w dalszym pełnieniu zaszczytnej służby dla dobra społeczeństwa. Niech święty Florian otacza Was zawsze swoją opieką i wstawiennictwem we wszystkich działaniach oraz w życiu osobistym.
Jak zaznaczyła Magdalena Woja, członek zarządu powiatu, strażacy nie tylko służą pomocą wobec mieszkańców, ale to również dzięki nim w tej części gminy rozwija się życie społeczne i kulturalne.
Chciałabym podziękować Wam za współpracę, za to, co robicie, za tą pracę na rzecz lokalnej społeczności, na rzecz naszej gminy. Dziękuję za to, że bierzecie udział w akcjach charytatywnych. Bardzo często spotykamy się na imprezach organizowanych przez Gminny Ośrodek Kultury i mogę powiedzieć, że nigdy jeszcze Was nie zabrakło i zawsze, kiedy Was zapraszamy, Wy jesteście.
Posłanka na Sejm Wioletta Kulpa podkreśliła, że ten jubileusz to 100 lat wychowania w duchu patriotyzmu, wiary, ale przede wszystkim pomocy drugiemu człowiekowi.
To jest mnóstwo historii, często tragedii ludzkich, bo to wy byliście pierwsi, bo to wy wyciągaliście tą pomocną rękę. To wielokrotnie łzy wzruszenia, wdzięczności za to, co robicie. 100 lat to są również pokolenia, które są niejako wychowankami OSP Niszczyce. To wielokrotnie rodzinna tradycja.
W imieniu wojewody mazowieckiego słowa uznania przekazał kierownik płockiej delegatury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego.
Najważniejszą rzeczą, która dominuje w działaniach strażaków, jest miłość do drugiego człowieka. Bo nigdy nie pytacie, komu jedziecie pomóc. Jedziecie pomóc z potrzeby serca, z miłości do drugiego człowieka. Życzę Wam, aby ten jubileusz był dobrym startem do kolejnych wspaniałych lat Waszej działalności, żebyście się dalej rozwijali.
Podczas jubileuszu nie obyło się bez prezentów. Wicestarosta płocki wraz z przewodniczącym Rady Powiatu oraz radnymi na ręce prezesa złożył ręcznie robiony miedzioryt.
Druhny i druhowie, sam jestem strażakiem, wiem, jaka to jest praca. Nie jestem strażakiem zza biurka, ale strażakiem z tej pierwszej linii. Wiem, z czym się mierzycie, wiem, że tych zagrożeń coraz więcej przybywa. W tak niedalekiej, w niedalekim czasie w gminie Drobin bardzo, bardzo złe skutki wichury, dużo uszkodzonych budynków, dużo połamanych drzew. Nie było praktycznie domostwa, gdzie by nie było strażaków. Wszędzie jesteście obecni.
List gratulacyjny oraz pamiątkową statuetkę przekazał także zarząd oddziału Gminnego Związku OSP RP w Bielsku.
Z okazji jubileuszu setnej rocznicy powołania Ochotniczej Straży Pożarnej w Niszczycach składamy Wam, drogie druhny i drodzy druhowie, najserdeczniejsze podziękowania i gratulacje. Ochotnicza Straż Pożarna w Niszczycach jest kolejną, piątą już stulatką W gminie Bielsk, powołana, aby stać na posterunku, służyć i chronić swoich mieszkańców przed niszczycielskimi żywiołami. Doceniamy Wasze ogromne zaangażowanie i poświęcenie, zarówno w niesieniu pomocy drugiemu człowiekowi i ochronie naszego dziedzictwa, jak i działalności na rzecz lokalnego społeczeństwa.
Pamiątkową statuetkę wraz z życzeniami przekazało również KGW w Niszczycach. Po części oficjalnej była integracja strażaków i lokalnej społeczności. Gmina Bielsk pozyskała kolejne dofinansowanie, to 100 tysięcy złotych na oświetlenie.
Do tego oczywiście dołożymy własne środki po to, żeby jak najwięcej tych lamp pobudować, żeby drogi nasze były dobrze oświetlone, żeby były bezpieczne, a przede wszystkim chodzi o mieszkańców również, którzy z tych dróg korzystają.
Jak dodaje, lampy będą na terenie gminy wymieniane systematycznie.
Chcemy jak najwięcej odnawialnych źródeł energii na terenie gminy mieć zainstalowanych. A drugi powód to jest taki, że to stare oświetlenie generuje nam naprawdę ogromne koszty. Po pierwsze to są koszty energii elektrycznej, ale oprócz tego jeszcze musimy płacić, ponosić konserwację, opłacać konserwację, także to są dodatkowe środki, które wydajemy po to tylko, żeby drogi były oświetlone. Dlatego bardzo nam zależy na wymianie tych źródeł oświetlenia drogowego i będziemy to dalej systematycznie robili.
Lampy pojawią się m.in. w Bielsku, Cekanowie, Goślicach, Jączewie, Sękowie czy Zakrzewie. W Bielsku odbył się pierwszy powiatowy pokaz gołębi rasowych i ptaków ozdobnych. Wystawiło się kilkunastu hodowców i chociaż pogoda nie dopisała, to impreza była bardzo ciekawa.
Służy to rozpowszechnianiu naszej pasji, zachęceniu młodych hodowców do hodowania gołębi, drobiu ozdobnego. Są to gołębie hodowców naszego związku, czyli Płockiego Związku Hodowców Gołębi Ozdobnych i Drobiu Ozdobnego. Tak jak pani wspomniała, pogoda nam nie dopisała, ale trzymamy kciuki, że uda się tak. Kolejna edycja przy większej liczbie eksponatów i przy lepszej pogodzie.
Wśród gołębi hodowlanych ptactwa ozdobnego był również króliki, ale i gęsi. Cieszy, że hodowcy to właśnie Bielsk wybrali na takie spotkania, mówi wójt gminy, który również jest hodowcą gołębi.
Od najmłodszych lat towarzyszyły mi gołębie i towarzyszą po dzień dzisiejszy. To jest pasja, Której nie można się wyzbyć. Ja też próbowałem parę razy, ponieważ mam ograniczone możliwości tutaj czasowe, ale to się nie udało. Dalej hoduję, dalej mam parę gołębi, bo nie wyobrażam sobie jakiegoś życia bez tych wspaniałych ptaków. Zrodził się taki pomysł wśród hodowców, żeby zrobić to cyklicznie w Bielsku, raz w miesiącu się spotykać ze swoimi gołębiami i mam nadzieję, że to jest dobry pomysł. Oczywiście my będziemy te pomysły akceptowali.
Kolejny podobny pokaz również w Bielsku zaplanowano na sierpień. Organizatorem wydarzenia był Płocki Związek Hodowców Gołębi Ozdobnych i Drobiu Ozdobnego.